Dzień dobry. Ten film kierujemy do zarządów wspólnot i zarządów spółdzielni. Powiemy króciutko na temat tego, jak zamówić świadectwo energetyczne dla spółdzielni i dla wspólnoty. I zapewne, co Państwo wiecie, ale nie zaszkodzi powtórzyć, trzeba by było powiedzieć, że w sytuacji, gdy mamy do czynienia z budynkiem wielorodzinnym, no to tak naprawdę istnieje obowiązek sporządzenia świadectwa dla wszystkich wyodrębnionych lokali w ramach tego budynku dla właścicieli lokali. Oczywiście w momencie, kiedy właściciele tych lokali mają zamiar te lokale albo sprzedać, albo wynająć. Natomiast czym innym i czymś odrębnym jest obowiązek dla zarządcy budynku do tego, żeby sporządzić świadectwo energetyczne dla samego budynku, które to świadectwo uwzględnia nie tylko lokale mieszczące się w budynku, ale także części wspólne, okna w tych częściach wspólnych, no, takie pomieszczenia jak piwnica, czasami strychy. I tutaj mówimy o świadectwie nie dla lokalu, ale świadectwie dla budynku. Nasza firma oczywiście sporządza takie świadectwa dla budynków. Zachęcamy do kontaktu. Na naszej stronie jest formularz kontaktowy. Wystarczy, że podacie Państwo swój numer telefonu. Nasi konsultanci zadzwonią, powiedzą, jakich informacji potrzebujemy, żeby sporządzić świadectwo energetyczne dla budynku, czy to własnościowego, czy to spółdzielczego. Zwykle takie świadectwa sporządzamy w ciągu kilku dni roboczych. Zachęcamy do kontaktu.